Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy, na kanale Max's Farm. Zobaczymy, czy tutaj nie ma akurat ptaszków. Ale jak widzicie, w poprzednim odcinku pokazywałem wam, jakie gniazdo zbudowały. Także jest to ciekawe na pewno. Moi drodzy, no witam was na farmie Maxa, no witam. <laughs> Otwieramy główny kurnik <clears throat> i z tego, co widzę i słyszę, to kurki są nieotwarte. A dlaczego? Dlatego, że chyba powiem wam, że tak mi się wydaje, że coś mi się stało z urządzeniem, ale nie wiem co. W sensie, wydaje mi się, że coś z tą kartą, z SMS-ami. O dobra, tutaj ręcznie ładnie działa. Coś z tym sterowaniem jest nie tak. No wyłaźcie dalej. No co jest? No. No właśnie. O właśnie. Także kurki dzisiaj wyjątkowo późno otwarte. Ale może i dobrze, czasami też tak trzeba. Ale w ogóle ja muszę nasypać im jedzenia. I też dać słomę w gniazda. O, jeszcze nic nie zniosłem nawet. Bo wczoraj wysypałem, a nie dałem im nowej. Patrzcie, jaki ja brzydki. Także zaraz im damy. I zaraz też ogarniemy tą maszynę, bo wczoraj ją wyłączałem, włączałem i nic. No ale wydaje mi się, że może przez to, że właśnie coś z tą kartą mam. Muszę zobaczyć w sumie. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno problem się rozwiąże. To na spokojnie. No, a tutaj podkładamy sobie cegiełkę, żeby drzwi nam się nie zamykały. A ty, kurczaczek, gdzie? No właśnie. O, już mamy, widzimy jakieś... O, tutaj jakiś kurczaczek wszedł. Także trzeba go wziąć, ale już widzimy, jakieś jajko mamy. Czekajcie. Najpierw otworzę kurki. A zaraz zobaczymy, czy mamy tam jedno, czy może dwa jajka. Bo no będzie trzeba podłożyć tej białej. Będzie to naprawdę fajne. I moi drodzy, tutaj jak widzicie ładnie rośnie gęsta trawka. Także niech tylko się zagęści i będzie można puścić tu już silki ładnie. Także ja podlewam, podlewam. No, a my idziemy zobaczyć, ile jajeczek. Jestem ciekaw w ogóle, jaka to nosi kurka. Może ta nowa w sumie już nosi. Nie wiem, ale wiem, że naprawdę różnie niosą, bo wczoraj na przykład zniosły jakoś mega, mega pod wieczór, a dzisiaj z kolei z rana, więc dziwne. No dobra, ale damy do naszej kolekcji. A gdzie jest ten pisklak? Gdzie jest ten pisklak? Dobra, ja go złapię i idziemy do nowych kurek. Dziubdziuś jest tutaj u nowych i dobrze, niech sobie zostanie. Raczej z żadnymi kogutami nie powinien się bić. Także otwieramy nowe kurki. Ale mi się podoba ten kurniczek, w tym jeszcze w tej zieleni, naprawdę bardzo ładny. Także kurki, wyłaźcie. Wyłaźcie, wyłaźcie. Dziubdziuś będzie zadowolony.
Co, Dziubdziuś? No co, kurki, co? Aż, moi drodzy, przypominają mi się jakoś tak początki mojego nagrywania na YouTube. Właśnie tak nagrywałem z telefonu. Po prostu zwyczajnie i tyle. Nic więcej. Tu jak zielono się zrobiło, nie? Tu kurki tak zielono nie mają, nie? Może, kurczę, się odważę kiedyś je tam wypuścić, ale no nie wiem. Jest to ryzyko na pewno, jest to ryzyko na pewno, na pewno. Ale ładnie, ładnie wygląda na tym wybiegu, naprawdę bardzo ładnie. Kurki łażą, skubią. No i jest pięknie, także moi drodzy, tak to wygląda. A tutaj z kolei właśnie mamy te zapasiki, 50 kg i tu 150, 200 kg, a w centralnym kurniku 100 kg. Także tak to wygląda. Moi drodzy, jeżeli chodzi o gniazda automatyczne, to jeszcze kurki nic nie noszą. Aha, ja tak właśnie się zastanawiałem, dlaczego nie ma, jeszcze nie niosą jajek, a to przecież wczesna godzina, bo to jest po ósmej, znaczy wczesno, no wiecie, no taka o, no tam dałem właśnie jajko specjalnie tak, żeby było widoczne, bo chciałbym tą kurkę dać, żeby się każda, co nosi mi poza gniazdem, się przyzwyczajała do gniazda. Także tak to ma wyglądać. A ja właśnie zaraz przyjdę z wodą, bo też będzie trzeba napełnić zbiornik. Jak widzicie, to są te gniazda, te takie inne. Właśnie dałem je tam, bo umyłem je kerszerem, bo one strasznie tam kury je zabrudziły. Ale spokojnie, umyłem wszystko kerszerem i jest dobrze. Także kurki sobie łaźcie. No patrzcie, otwieram kury i co się dzieje zaraz po tym, jak one wylatują? Idą, kurczę, do picia. Także no zastanawiam się, czy one wiedzą, że tam mają picie, czy nie. Jedna drugą powinny nauczyć, tak? Ale kurczę, nie wiem. No nie wiem. No dobrze, moi drodzy. Jeszcze by trzeba było się przejść nad staw, zobaczyć do kaczuszek. Coś, moi drodzy, wydaje mi się, że to urządzenie było offline, ale wysłałem teraz właśnie SMS-a czujnik, o treści czujnik, czyli powinno wejść w tryb czujnika i off, żeby wyłączyć lampę. Także jestem ciekaw, czy tutaj zareaguje coś, czy SMS dojdzie, czy cokolwiek. Ale myślę, że już mogę ręcznie otworzyć, nie będziemy na to czekać, bo tu SMS-y wolno idą, żeby kurki sobie weszły i wyszły, bo tu stanęły trochę. No, a moi drodzy, w sumie to w dzisiejszym vlogu trochę wam pokażę, jak trzeba przygotować taką farmę, jak ma się tyle zwierząt, mimo że ma się kogoś do ogarnięcia, jak trzeba to przygotować, żeby sobie wyjechać. Powiem wam tak, ja wyjeżdżam, znaczy wyjeżdżam, nie będzie mnie na farmie, dzisiaj mamy piątek i nie będzie mnie na farmie, już wam mówię.
Nie będzie mnie na farmie od jakoś dzisiaj 12-13, czyli połowa piątku w zasadzie, cała sobota, no i najpewniej wracam niedziela wieczór. Taki mały wyjaździk. No i powiem wam, że ogarniania jest, no trochę jest. Także muszę na przykład dać tu jedzenie do pełna, wodę do pełna, tu wodę do pełna, jedzenie do pełna, wodę do pełna, jedzenie do pełna, zapasy ogarnąć, tu jedzenie do pełna, wodę do pełna, wodę do pełna, wodę do pełna, jedzenie do pełna, siano do pełna, jedzenie do pełna, beczka do pełna, przygotować, ogarnąć zapas, zrobić. Co jeszcze? Psy nakarmić, do pełna paszę uzupełnić, mieć zapas pszenicy, żeby nikt nie musiał jeździć. I oczywiście, moi drodzy, tutaj do pełna, no i oczywiście beka do pełna. Także takie coś dzisiaj będziemy sobie kminić. No i co? No, zobaczymy, jak to pójdzie. Jak na razie biorę się za rozładowywanie paszy, tą, którą tutaj mam. Troszeczkę się tutaj pobawiłem i nalałem całą beczkę wody, znaczy to nie nazywam zabawą, ale tutaj właśnie cały pełen kosz zrobiłem mieszanki już gotowej. Tam mam zapas pszenicy. No i wiadomo, jeszcze tam trochę paszy. Tutaj mam resztę paszy. I tutaj jeszcze jeden worek pszenicy. Tam dezynfekcja. No i tak to właśnie wygląda. Także robota zrobiona w sumie. Ja teraz biorę kłada, bo też wypadałoby zerknąć na kaczuszki. No i ogólnie na gęsi nad staw, także lecimy. Jestem tutaj nad właśnie stawem i moi drodzy, tutaj kaczuszki się kąpią. Jak widzicie, przyszły sobie z tej strony. Ta jedna widzę, że chyba nie może wyjść, ale spokojnie, one sobie poradzą. One sobie poradzą. Także kaczuszki sobie ładnie łażą. Moi drodzy, nakarmimy zaraz rybki. Jej, jaka w ogóle trawa na tej wyspie się zrobiła długa. Tam, gdzie mogły, to gęsi widzę wyjadły, ale dalej to już nie. Także może kaczuszki będą tam wchodzić, bo mają podest, mają wejście, więc fajnie by było w sumie, jakby sobie tam przesiedziały zawsze. No dobra, ja tutaj... O, widzicie, jak wyskoczyła ładnie sobie. Zagonię je do domku, dam im jedzonko. A, do domku nie, one idą sobie tam. Także ja mam dla nich jedzonko. Wodę im od razu dam, żeby miały przy jedzonku. Dużo zjadły? Nie dużo. Dobra, więc dajemy im i lecimy zaraz do gąski. Gęsi już zaraz szybko przyleciały, nawet gąska razem z gąsiorami i już patrzą, o co chodzi. Już patrzą, co tu się działo. Ja się wycofuję.
No dobrze. No, także wsypałem tutaj kaczuszkom, gąskom, mają do pełna. Jeszcze wodę powymieniam. No i moi drodzy, właśnie tak wygląda przygotowanie pod to, żeby gdzieś wyjechać i to na chwilkę i nie zostawić kogoś mega obciążonego. No tak to już jest. Zwierzęta i wiecie, trzeba nad tym nadzorować. No, tyle powiem. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, coraz mniej tej wody w tym stawie. Szkoda, bo ja lubię, jak ten poziom jest wysoki. No ale nic nie zrobimy. Także trzeba się pocieszyć tym, co jest. No. Pięknie. Ładnie to wygląda. Także moi drodzy, widzimy się później. Witam was, moi drodzy, i niestety zaczynamy od złej informacji. Zacznijmy może od tego, że nie było mnie tutaj na farmie przez no w sumie piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj mamy poniedziałek. I moi drodzy, dzisiaj mamy właśnie, tak jak mówię wam, poniedziałek. Jest godzina 17, coś takiego. No i właśnie dostałem od taty informację, że jest dziura tam i nie ma kaczki. Przeszukał, że nie ma kaczki. No i rzeczywiście zaraz pokażę wam, o co dokładnie chodzi. Kurczę, no szkoda, bo sami zobaczcie, co się stało. Czekajcie, tutaj gdzie wam to najlepiej pokazać. Tutaj przejdziemy może od tej strony. No więc tak, tutaj idziemy i jak... O! No, lekko się walnąłem, ale leciutko. Jak widzicie, idziemy i mamy tutaj dziurę. Jest tutaj dziura. W sumie na kogo jest to dziura? Nie wiem. Czy jest to dziura lisa? Czy jest to dziura może jakiegoś psa? Nie jestem w stanie tego przebadać do końca, ale za to widzimy pióra kaczki. Doskonale tutaj widać pióra kaczki. Generalnie to nie wiem, czy jeszcze ataku na jedną kurę nie miałem, bo zaraz właśnie przejdziemy tam. No i w sumie w całym ataku tak szacuję, że zginęła jedna kaczka, właśnie staropolska, jak pamiętacie, ta z chorą nóżką. I jedna kurka nioska ruda najpewniej. Znaczy no na pewno. Także moi drodzy, jak widzicie, o tutaj są piórka, tu, o to akurat, no nie, to też od kaczki chyba tak, to też od kaczki. Także trochę tych piórek jest generalnie. No i moi drodzy, jak wyjdziemy sobie tutaj za bramę, kurczę, no naprawdę szkoda. Mogło się to zakończyć znacznie gorzej, ale Raczej wydaje mi się, że był to atak w nocy na pewno, bo kurczę, jak wiecie, kaczki chodziły sobie tutaj na luźno. No i tutaj patrzcie, nawet jak jest tutaj udeptane tak dość ostro. I jak widzimy tutaj piórka kaczki. No tak jak mówię, no nie jestem w stanie ustalić dokładnie, co to było. Czy to był, kurczę, lis, czy to było co. Generalnie no otwór taki, że nie wiem, co by się przez to przecisnęło. Raczej lisek, tak mi się wydaje, ale do końca też nie wiem, nie chcę tutaj mówić. Tutaj widzimy w ogóle jakieś ślady takie zaciągania. Chyba to od tego. Chodź, Laki, pomóż mi w śledztwie. Tutaj widzimy ślady zaciągania. I co następnie? O, i tutaj kolejne ślady, ale to już są, moi drodzy, ślady nie kaczki, tylko to są ślady zagryzionej kury. To jest już kura. Tutaj idziemy następnie, tu też widać, że to jest też kura. Co dalej mamy? Naprawdę szkoda, szkoda. Ja jestem ciekaw, czy tutaj te ślady idą, czy może wkroczył na górę. Ale raczej wydaje mi się, że dołem wszystko przebiegało. Patrzcie w ogóle, jak wygryzione przez kury tu, gdzie dosięgały, tak mi się wydaje. Też nie jestem tego pewien. No fajnie by było tu kurki wpuścić albo skosić im to i rzucić. No ale generalnie, moi drodzy, nie ma co tutaj się zbytnio kombinować. Chętnie, chętnie, naprawdę chętnie bym... Nie wiem, czy dzisiaj nie pojadę sobie do takiego mojego znajomego, który właśnie posiada kamerę tą nocną i sobie dzisiaj zostawimy pułapkę. Nie wiem, czy kurczę, może jakieś mięso. O, coś tam gęsi się odzywają. Właśnie, musimy iść też do gęsi i kaczek zaraz. Czy jakieś mięsko, coś i tą kamerę damy sobie. I sam jestem ciekaw. Czekajcie, co tu jest? A tu jest jakiś węgiel. No, więc... No wiadomo, no, nie jestem szczęśliwy z tego powodu, bo jednak zawsze wpadka lisa, czy nawet nie wiem w sumie kogo to jest wpadka, bo nie mówię, nie stawiam do końca na lisa. Nie wiem. Nie wiem, powiem wam, nie wiem. Jest również taka opcja, że po prostu jak, nie wiem, śledzicie mojego Instagrama, to wiecie, znacie pewnie Arię, biały piesek siostry i no niestety zagryza kury i Goni, no koty generalnie, więc mogła się przyczynić też, myślę, że do kaczki nawet, ale no nie jestem w stanie tutaj mówić co, bo no, tak właśnie też, kurczę, ona ma tam swoją dziurę i nie wiem, czy czasem to nie jest jej sprawka. Poza tym jeszcze ona mogła zaatakować w dzień w sumie, bo Nilson nic jej nie robi, wtedy nie szczeka, Ever tak samo, więc mogła sobie w sumie robić co chce. No mówię, jak lis, no to raczej tylko i wyłącznie w nocy, bo no raczej Nilson by nie dopuścił do wejścia lisa tutaj. Tak mi się wydaje. No a jak widzicie, coś ukradł, więc no pytanie właśnie, kto to po prostu był. Moi drodzy, tak to wygląda właśnie, jak widzicie. Patrzcie w ogóle, jak tu pięknie się zazieleniło. Może sobie wejdziemy, bo tak jak mówię, nie było mnie tutaj w sumie 3 dni na farmie. Jestem ciekaw, co tutaj się pozmieniało. No na pewno był atak lisa pod moją nieobecność. Tak to nazwijmy, atak lisa, bo nie jesteśmy w stanie stwierdzić, a wydaje mi się, że był to lis. W ogóle jak fajnie tutaj cień pada na ten kurnik. Myślę, że będzie tu chłodno, bo i będzie. A co tutaj się wydarzyło? Tutaj widzimy jakaś słoma, coś. Tu drabinkę trzeba poprawić i tak dalej. Ktoś tu sobie robił jakieś cuda. <laughs> No, ale moi drodzy, jak widzicie, tutaj ładnie kurki też są. I oczywiście później sobie zbierzemy jajeczka i muszę się trochę zapoznać z farmą po 3 dniach, bo to też powiem wam, że jak się przyjeżdża niby po 3 dniach i niby ktoś to kontroluje, ale to nie jest to samo, bo nie wiecie, co tutaj się wydarzyło. Poza tym jeszcze muszę wynieść kartę z urządzenia, z drzwi automatycznych w kurniku, bo no coś mi się ta karta szwankuje i będę musiał, w ogóle tutaj ile kursy leży, i będę musiał ją po prostu wyjąć. No i wziąć ją do telefonu i coś tam zresetować, czy coś takiego, tryb samolotowy, bo coś tam zawiesiła się jakoś tam, operator coś mówił, więc trzeba będzie to zrobić. A na tę chwilę myślę, że trzeba będzie pojechać do kaczek i do gęsi, bo w sumie i kaczora też by można było przenieść nad staw. Jak już niestety kaczki nie ma, to tak będzie trzeba zrobić i moi drodzy, biorę ziarno i lecimy do kaczek i do gęsi. Moi drodzy, poza tym jesteśmy tutaj właśnie u sileczek i patrzcie, uzbierałem 12 jajeczek, 12, ale mieliśmy postawić 13. Laki w ogóle to chyba na myszkę poluje, nie wiem, czy czasem mu przed chwilą nie przebiegła, ale na szczęście wie, że coś tu się kręci, dlatego tu jest czujny.
Moi drodzy, damy jeszcze 13 jajeczko albo i 14, damy te wszystkie, bo nazbierało się trochę tych jajeczek. Jak widzieliście, już mamy wszystkie, żeby podłożyć. No i moi drodzy, jak widzicie, tutaj też trawka ładnie sobie rośnie. Teraz trzeba kosić, niech się zagęści. No i można wpuszczać już tu kurki. Ale poza tym jutro chyba je wypuszczę na całość, tylko muszę dopilnować tą dziurę, żeby tam krawężniki położyć, zasypać i przede wszystkim zbadać tą całą sytuację, no bo nie jest za ciekawa. Ale moi drodzy, właśnie jak widzicie, mamy tutaj przygotowane dla niej gniazdo. No i co? Będę ją teraz nasadzał. No co, kurka, spokojnie, tu masz, tu masz, tu masz, tu masz. No. No jak? No patrz, no tu masz jajka. Czekajcie, no ja nie wiem, o co jej chodzi. Czy ona chce siedzieć, czy co? Czekajcie, nasadzimy ją tutaj. Kurczę, no ona nie chce tu zbytnio. Tu widzi jajka, no patrzcie. Czekajcie, wezmę ją dwoma rękoma i ją ładnie tu nasadzę, bo kurczę, patrzcie, no uparta. Jesteśmy tu przy króliczkach, no i właśnie nakarmiłem. Tutaj małem zielonki jakieś tutaj, jeszcze można im dać. O, proszę. Także niech sobie skubią. No i Rudej oczywiście tak samo. No zobaczymy, może Ruda już ma też. O, no nie ma nic w sumie. Także można jej dać. O tutaj. Tutaj coś jej można dać. Proszę. Je, ładnie. I to można jej dać. Niech mają. Niech sobie jedzą. Także króliczki właśnie tak są karmione. Ładnie zielonką. No i moi drodzy, tutaj w ogóle nie wiem, czy widzieliście, jak kury sobie skaczą i sobie siedzą na tym drzewie. To też jest śmieszne. No. I tak to, moi drodzy, wygląda. Ale się zazieleniło, kurczę. No dobra, moi drodzy. Generalnie to ja już tutaj nie chciałbym was zanudzać, ale chciałem wam tylko powiedzieć, że tutaj kurczaczki sobie rosną, jedzą, jak widać. No rosną, rosną, są szybciutkie, są ładne. Tam mamy 3 sileczki, tu czwarta i tu piąta. W ogóle to jakaś mała jest ta sileczka tutaj. No malutka jest, malutka, taka najmniejsza, naprawdę najmniejsza. A jeżeli chodzi o kwokę, to kurczę, patrzcie, dziwna sytuacja. No co, kurki, co? Dziwna sytuacja, bo cwaniara, jakby ona, kurczę, nie chciała siedzieć na tych jajkach, no. Ona nawet sobie ich nie przygarnie, patrzcie. Tak mi się wydaje. Przynajmniej. O. No patrzcie, ona nawet nie myśli chyba o tym. Nie wiem do końca, o co jej chodzi, bo patrzcie. No czekajcie.
Zostawiam to tak, a generalnie w kolejnym odcinku zobaczymy, co dalej z tym będzie, o co chodzi, o co jej w sumie chodzi. Bardziej o co jej właśnie chodzi. A seramki właśnie są tutaj? Są seramki. Potrzebuję kogucika, czy jeżeli ktoś ma, to zapraszam, kontaktujcie się. Mailowo oczywiście, bo chętnie bym kupił. Dobra. Także tak to, moi drodzy, wygląda. A właśnie. I w kolejnym odcinku również zabierzemy się chyba za podcinanie lotek kurkom. Czekajcie, od razu im naleję świeżej wody. A nie, mają tutaj ładnie do pełna. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że no sami nie wiem, waszą teorię przedstawcie w komentarzu, co wy widzicie, jak to było, jak to mogło być z tym lisem bądź nie lisem. No, generalnie kaczka została wyprowadzona poza ogrodzenie, także nie był to na pewno nikt tutaj, wiecie, Nilson czy Ever to na pewno odpada w grę. Mówię, nie było mnie 2-3 dni i takie rzeczy, także no zadowolony na pewno nie jestem. Myślę, że wy też nie. Nie jest to super sprawa, fajna, nie jest to na pewno też. No i moi drodzy, gdzie ja wam dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. My widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, dziękuję wam. I oczywiście, jeżeli chcecie mnie subskrybować, łapkować, to zróbcie. Widzimy się w kolejnym. Do następnego. Cześć wam.